Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj sobie troszkę popowiadamy o tym sezonie. Y, Udało mi się wbić w tym sezonie aż dwie postacie na ponad tysiąc pucharków. Jest to Barley oraz Tick, z którego się bardzo mm, cieszę. Wbiłem też dziewiętnaście tysięcy pięćset dwadzieścia osiem mm, pucharków. Sezon kończy się no, za niecały jeden dzień. Mm, może dobiję nawet te dwadzieścia tysięcy. Mm, wydaje mi się, że jednak nie dam rady, ale zobaczymy. Tak się prezentują moje statystyki. E, rekord dwadzieścia tysięcy, który wbiłem w wakacje. Było wtedy chyba dwadzieścia siedem postaci, więc no teraz bez problemu mógłbym wbić nawet dwadzieścia trzy tysiące, tylko no nie ma, nie mam za bardzo czasu. E, mam siedemdziesiąt dwa, siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt winów na trójkach, dwa tysiące sto sześćdziesiąt dziewięć winów na solo, tysiąc czterysta dwadzieścia trzy winy na duo, no i czterysta pięćdziesiąt dwa punkty na power play. Zobaczmy sobie tutaj szybko. Grałem już z randomami, bo jak był Siege, to no niestety nam nie poszło, yy, z chłopakami i przez to właśnie zacząłem już grać z randomami, bo i tak dużo nie osiągnę właśnie w tym sezonie, jeśli chodzi o ten, yy, o te power play. Dlatego już grałem z, z randomami. osiem dni zostało. Jestem sto dziewięćdziesiąty czwarty w Polsce, więc słabo. Wcześniej byłem nawet sto, sto czterdziesty na świecie, więc dobrze mi szło. No aż do czasu właśnie Siege'a. Mm, no i dobra. Zagramy sobie może, mm, solo Shelką oraz Leonem, bo tak jak mówiłem, przetestujemy sobie te skiny. Yy, no a jeszcze nie było okazji nimi pograć na odcinku, dlatego sobie zagramy najpierw Shelką, potem Leonem. No i to byłby właśnie taki krótki odcinek, yy, co do właśnie tego sezonu, ile pucharków wbiłem, power play i tak dalej. O power play jeszcze nagram pewnie. Chciałbym dobić tak z osiemset tych punktów. Zobaczymy. Dobra, czy ten bo będzie leżał? Tak jest, ładnie. No, Shelkę już wbiłem na siedemset, więc no dalej nie będę już wbijał w tym sezonie, bo się zresetuje do sześciuset. Tu jakiś team Dynamite'ów. No, ale nawet spoko wynik mi się wydaje. siedemset na Szelce, a na Leonie mam chyba sześćset trzydzieści, a wcześniej miałem po pięćset pięćdziesiąt co sezon, bo w sumie jakoś nie wiem, nie chciało mi się grać tym Leonem, a ten skin, jak już kupiłem tego skina, to trochę mi się zachciało nim grać, bo jest mega fajny ten skin.
No i przy okazji też wymaksowałem sobie konto, bo wbiłem te Emz oraz Sandy na dziewiąty level. I ostatnio w sklepie mi się pojawiły właśnie do nich Star Power, więc sobie kupiłem. Jeszcze mam dwadzieścia dziewięć tysięcy golda, w ogóle nie wiem, co mam z tym robić. No bo ten gold jest mi niepotrzebny, od razu jak wyjdzie jakaś postać, to mogę ją wymaksować. I zbieram też skrzyneczki oczywiście. Cały czas mamy dziewięć osób. No trochę słabo. Tu jest Tara, tu jest Szelka. Zobaczymy, jak mi to tutaj pójdzie. A jeszcze oczywiście zostawcie subskrypcję na kanale, ponieważ siedemdziesiąt procent osób, co ogląda moje filmy, mnie nie subskrybuje. Chciałbym dobić sto tysięcy do końca tego roku. Myślę, że damy radę, jest prawie siedemdziesiąt sześć tysięcy. Zostało dwadzieścia cztery tysiące i niecałe już dwa miesiące. Więc będzie ciężko, ale mam nadzieję, że uda nam się to wbić. Bardzo chciałbym wbić właśnie te sto tysięcy do końca tego roku. Wtedy wbiłbym je no w osiem miesięcy, tak, w osiem miesięcy wbiłbym sto tysięcy, więc dla mnie byłoby to naprawdę kozackie. No i oczywiście jak dostanę tylko srebrny przycisk, to będzie wtedy filmik z kamerką, tak jak obiecałem już dawno, dawno temu. Więc no w końcu zobaczycie. Yy, Okej, mam już tylko cztery osoby. Yy, z tą szelką się tutaj bije. Ona zabiła tą Tarę, zultowała ją, teraz ja mogę ją sobie zabić. No i bardzo ładnie wygraliśmy pierwszy meczyk. Mamy siedemset dziesięć, spoczko. No i teraz zagramy sobie Leonem. A w ogóle sorry za mój głos, ale mam, jestem trochę przeziębiony, więc no nic nie poradzę. sześćset czterdzieści sześć już mam na Leonie. Wbijemy sobie sześćset pięćdziesiąt, mam nadzieję. No myślę, że w top trzy miejsca zajmiemy tutaj. Są tutaj lepsze postacie na tą mapkę, jak na przykład Shelly. No ale tutaj, żeby wam po prostu pokazać y, tą grę tym Leonem. Okej. Dwie skrzyneczki już mamy. Tamta jakaś Jessie może ukradnę jej tego Power Cubesa. Tak, pięknie. Co ona robi w ogóle? Nie wiem, co ona... Ona chyba czegoś nie ogarnia w tej gierce. Yy, dobra, myślę, że możemy ją nawet zabić. Ona się tutaj strzela z Szelką. No i ona tu będzie miała deda. Tylko trzeba ją znaleźć. Okej, wyszła z krzaka, nice. Kolejnego tego. Szelka ją zabiła. Mamy już cztery Power Cubesy.
Yy, siedem osób zostało. Yy, ładnie, ładnie. W ogóle zobaczcie, jak on fajnie chodzi. Tak tymi rękami do przodu, mega mi się to podoba. Ogólnie skin mega kozak. Dzięki jeszcze raz yy, polskiemu fanu Mario, który właśnie kupił mi mm, pięćdziesiąt kartę o wartości pięćdziesiąt złotych Google Play. Dzięki czemu kupiłem sobie gemy oraz tego skina, bo na szelkę akurat miałem. No a właśnie na tego skina by mi już brakło. Więc mega dziękuję. Dobra, znikamy tutaj. Lecimy yy, kogoś znaleźć. Nie no, chciałem podejść, podjechać tą Piperkę. W ogóle sorry, jak słyszycie jakieś dźwięki w tle. Siostra tam lata. Yy, Okej. On zabił Piperkę, nice. Ma siedem cubesów, ja mam cztery. Zużyłem je niepotrzebnie niewidkę, cztery osoby zostały. Więc chyba teraz mam plus cztery za czwarte miejsce. Nie wiem, na takich małych pucharkach nie ogarniam, mm, ile dostaję. Wow, ale on ją obił. Kozak z niego. Ja Mortisem to normalnie nie umiem grać. Dla mnie Mortis to jest najgorsza postać w tej grze. A i niedługo też będzie odcinek pięć versus pięć. Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta tą serię, ale no, już praktycznie seria od samego początku kanału pięć versus pięć. Będzie to pięć Emz kontra pięć Sandy. Okej, jeszcze sobie tutaj... O, ile osób chce dołączyć? O, Mati. Matiego przyjmiemy, bo Mati to mój dobry kolega. Eee, czy ktoś jeszcze jest? Nie, nie ma nikogo, dobra. Leon piętnaście, równe piętnaście tysięcy, no niestety za mało tutaj. Eee, Janeki też, no przykro mi. Arkadu. Eee, czekajcie, muszę zobaczyć, czy jest full w ogóle. Nie jest miejsce. Eee, przy okazji też zapraszam właśnie do klanu. Eee, czekajcie, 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 kto tu jest najdłużej nieaktywny? Może ktoś jest taki. Przeważnie wywalamy ostatnią osobę, przedostatnią, zależy też ile ktoś ma postaci, ile ktoś jest nieaktywny, ale tu każdy jest aktywny minimum jeden dzień do tyłu, więc wywalimy tego Maxa, bo jest, aż, bo jest dwanaście godzin nieaktywny. No tutaj już bardzo wysokie pucharki. Dobra, Arkadu. Yy, no nie, bo będziesz ostatni. Przykro mi. I Frank jest yy, Fra... No dobra, Frank możemy przyjąć. Okej, mordeczki, więc no to by było tyle na ten odcinek. Jeszcze zobaczmy sobie topkę polską. Jestem czterdziesty czwarty, a mam dziewiętnaście tysięcy pięćset. Wow, no normalnie mega tutaj wbijałem dużo pucharków. Globalnie mnie nie ma, kiedyś byłem tam top trzysta. E, dobra, i w klubie jestem trzeci. Janson i Rafał też mocno cisnęli w tym sezonie, więc e, gratulacje za wbicie dwudziestu tysięcy. W kolejnym sezonie myślę, że już te dwadzieścia tysięcy pobiję, no bo już trochę, trochę to trwa od tych wakacji. Dalej mam te dwadzieścia tysięcy. Kiedyś mm, z dwudziestoma siedmioma postaciami, no to, to nawet git wynik był, no ale teraz jak już jest trzydzieści, to trochę słabo, słabo to wygląda, dlatego właśnie w kolejnym sezonie postaram się to przebić. No ja już wam dziękuję za oglądanie, to tyle na ten odcinek, cześć.